Kiedy po kilku godzinach przychodzisz w odwiedziny do kociaków dać im jeść, no i właśnie widzisz, że kurczę, papier toaletowy został jakoś tak odłożony mało fortunnie, no i tym sposobem mamy świąteczną chyba dekorację już w całym pokoju, także jest jesień średniowiecza. Mamy malutką koteczkę nową, czarnulkę, Pysię. Jest u nas od kilku godzin, pani Kasia ją znalazła. Ktoś wyrzucił z samochodu w okolicach Głubczyna. Ma chyba ogonek złamany i tak na razie troszeczkę fuka na inne kociaki. Ale myślę, że jutro już będzie dobrze. A maluszkom się krzywda nie stanie. Niońki malutkie, mleczka się nachlipotały i teraz fisiują. Jakby ktoś szukał kociaczka fajnego do domku, to polecamy, bo i tak już samodzielnie jedzą. Mamy swojej właściwej to nie mają. Tak? Pokaż, jak jesteś pięknością. No taki cudny, tak. I ty też, ty też, tak. Ty jesteś starszy troszeczkę, nie? Tak, i ty też, kochany jesteś. No wszystkie szukają swoich domków. I czarnuszek pomyka. Tak, bąbelek malutki. No. A siurały mi na łóżko cholerki któreś. Pewnie z tych większych. Albo Bolek. Nie wiem, gdzie jest Bolek. Tu nie ma Bolka. Boluś. Boleczek. Nie ma, Bolek prysnął. Tylko gdzie? Tu jest Bolek. Ten nasz Boluś to się zrobił taki klamot, nie, Boleniek? Taki duży kociak się zrobiłem, prawda? Ty wyglądasz jak ojciec tutaj przy tej całej ekipie. No, powiedz dobranoc. Bolek. No pa.